Nie ufam w ogóle. Ufam sobie, jeśli korzystam z internetu.
Tak. Nie wiadomo, kto jest po drugiej stronie.
To na pewno na tych serwisach społecznościowych. No a tak to wiadomo, no, spotyka się z ludźmi z czata i w ogóle.
Nie, bo nie wiem, z kim rozmawiam.
No tak samo.
Nie rozmawiam z obcymi, po prostu mam na gadu-gadu głównie znajomych. Obcych, no poznaję się czasem, ale to raczej nie tak szybko.
W ogóle nie ufam.
Nie, nie wiemy, kto siedzi po drugiej stronie.
No, bez sensu trochę tak ufać komuś, kogo się nie zna.
Mama mi mówiła, że nie można ufać obcym i nie można cukierków od nich brać.
Czy mi się wydaje, że nie można ufać tak obcej osobie, którą się poznaje przez internet, no bo może się podawać za kogoś innego, za kogoś, kim nie jest. Więc ja staram się raczej unikać takich sytuacji, że ktoś do mnie pisze i ja nie wiem, kto to jest, więc staram się raczej unikać tego.
Mam tak naprawdę, na żywo, a z internetu to nie, no bo to nigdy nie wiadomo, kto tam jest po tej drugiej stronie, czy to jest ten, za kogo on się podaje, czy to jest może ktoś inny.
Takim całkowicie obcym się nie ufa.
Nie, ja nie używam czatów ani nic takiego. Można inaczej poznać znajomych.
Jeżeli poznam jakąś osobę przez internet, to zupełnie nie ma problemu, bo czasem można naprawdę ciekawych ludzi poznać i nic się złego nie stanie, ale nie należy jednak wszystkim ufać, bo zdarza się jakieś różne dziwne osoby.
No ja nie ufam, bo nie wiadomo, kto jest znaczy po tej drugiej stronie.
Ufam, no co mam nie ufać? Jak się z kimś umawiam przez internet, jadę i wiem, że to jest ta osoba, no.
Nie, ponieważ mogą się podawać za kogoś, kim nie są.
Zasada ograniczonego zaufania, czyli to z daleka nie podawać danych osobowych i podobne rzeczy.
Zależy jak obcymi, powiedziałbym też, No i czy są jakieś, tak powiem, perspektywy później jakiejś interakcji w normalnym świecie z nimi.
zależy jak się ich pozna.
No bo ja nie wiem, kto siedzi po drugiej stronie komputera.
Nie, bo nie wiem, kim oni są.
Nie, nie ufamy, ponieważ każdy może podawać swoje nieprawidłowe dane, nieprawidłowy wiek, oszukując nas w ten sposób, a na przykład niektóre naprawdę naiwne dziewczyny mogą ulec takim osobom.
Nie znam ich.
Nie, nie, zdecydowanie nie. Zawsze miałam opory, żeby z obcymi rozmawiać na czatach i tak dalej. Nie ufam, ponieważ no, rzadko to prowadzi do czegoś sensownego. Można czasem kogoś poznać, jednak ja wolę swoich znajomych, których znam tutaj w rzeczywistości niż w internecie.
Czy pokazalibyśmy prywatne zdjęcia z wakacji przypadkowym osobom na ulicy? Raczej nie. A codziennie publikujemy je w portalach społecznościowych, do których dostęp mają miliony użytkowników.